Mieliśmy duży problem znowu z przeczytaniem toru, tak jak w Gorzowie i troszeczkę nam to w tych dwóch naszych meczach wyjazdowych nie wychodziło najlepiej. Dzisiaj po raz kolejny żeśmy źle przeczytali tor i myślę, że to było największą przyczyną.
No przede wszystkim bardzo dobrze zaczęty, bo te pierwsze cztery wyścigi i prowadzenie naszej drużyny bardzo wysokie pozwoliło na to, że w dalszej części zawodów no, jechaliśmy dość spokojnie, staraliśmy się utrzymać przewagę, a nawet ją trochę powiększyć. No cóż, kolejna trzecia wygrana i będziemy się starali, żeby to pasmo nie skończyło się tak szybko, chociaż wiemy, że no, poszczególne mecze będą na pewno trudne, zwłaszcza najbliższy mecz w Częstochowie, ale no cóż, takie zawody, taka liga mocna.
Myślę, że jakichś pozytywów wielkich nie ma. No, przejechaliśmy ten mecz, jest za nami. Pokazał nam ten mecz, gdzie znowu musimy co poprawić i musimy się skupić trochę na innych rzeczach, które są bardzo ważne, a nam lekko uciekły.
Jak się prowadzi dużo, czasami zawodnicy no, próbują sprawdzić jakieś inne ustawienia, a one nie zawsze wychodzą dobrze. Należy pamiętać, że zawodnicy z Torunia to też nie są zawodnicy, którzy wczoraj zdali licencję, próbują nowych ustawień i jak złapią jakieś dobre ustawienie, wyjdą ze startu, no to nie jest ich tak łatwo wyminąć. Zwłaszcza Emil dzisiaj miał no, naprawdę doskonałe zawody, ale dobre biegi miał też i Robert Lambert, i Patryk Dudek, także no, udało się wygrać dość wysoko i z tego się cieszymy.
Będziemy się starać, żeby to zrobić. No, musimy pojeździć i dopasować lepiej sprzęt i będziemy się starali, aby to było lepsze.
Na pewno są, no przede wszystkim to, że mimo bardzo dobrego początku potem już może nie były kłopoty, ale już szło tak bardziej pod górkę, prawda? Jeszcze nie wszyscy zawodnicy mają taką stabilną formę, żeby każdy mecz jechać bardzo dobrze. Zdarzają się tu pewne wahania, ale no, jeszcze wiele meczów przed nami, będziemy i my, i zawodnicy będziemy się starali to poprawić, ale nie ma co narzekać. Na razie jest bardzo dobrze i róbmy wszystko, żeby tak było dalej.